No dzień dobry, dzień dobry moi drodzy żołnierze. Dzisiaj przychodzę do Was z ważnym tematem pod tytułem Budowanie charakteru jest ważniejsze niż budowanie muskulatury. Budowanie charakteru jest ważniejsze niż budowanie muskulatury. To są słowa Mike'a Mentzera, który był kulturystą i można to sobie oczywiście sprawdzić. Generalnie na muskulaturę nie narzekał, ponieważ jego ciało było zbudowane po prostu w sposób doskonały. I ja jestem zdania i jest to sprawdzone również w praktyce, można to sobie poobserwować w świecie, że ciało jest z reguły skutkiem ubocznym naszego charakteru, czyli naszych nawyków, bo to nawyki budują nasz charakter, a charakter buduje nasze życie. I zapamiętaj to sobie, zapisz to sobie najlepiej. Ciało jest skutkiem ubocznym naszych nawyków. Natomiast większość nawyków my mamy po prostu zautomatyzowanych, tak? Jedziemy przez 90% czasu naszego życia, jedziemy na tak zwanym automacie, czyli robimy automatycznie, jak Simsy w grze i bez zastanowienia. Natomiast kiedy następuje taka refleksja czy jakieś zastanowienie? Najczęściej wtedy, kiedy jest jakiś kryzys, następuje jakaś choroba, zła diagnoza lekarska, jakaś tragedia się stanie, tak? Dopiero wtedy coś niepokojącego się stanie i dopiero wtedy my się zaczynamy budzić i zaczynamy się gdzieś tam zastanawiać nad tym, jak wygląda naprawdę nasze życie. I generalnie ja tak zawsze też mówię do moich podopiecznych, że albo się budujesz, albo się rujnujesz. Czyli te nawyki, które wytworzyłeś bądź wytworzyłaś z automatu, albo cię budują, albo cię rujnują. I teraz co zrobić, żeby się zbudować? No to ja jestem wielką fanką takiego podejścia, że jakby na pierwszym miejscu to, co trzeba zrobić, to oduczyć się tych niewłaściwych nawyków, oduczyć się tych niewłaściwych wyborów, które podejmowaliśmy, wziąć sobie zeszyt, kartka, długopis, to zawsze działa, naprawdę, i zapisać sobie po prostu Twój dzień, jak wygląda Twój dzień, tak? I zacząć to sobie notować i zacząć nad tym, podjąć nad tym jakąś refleksję. Ponieważ wiem, jak jest, jak przychodzą do mnie moi podopieczni i ja im już mówiłam w jednym z ostatnich filmów, mówię, żeby zapisywali, co oni mają jeść. No i oni to sobie tak traktują najczęściej, no ale no przecież ja wiem, co ja jem, no przecież no, cały czas jem to samo, albo codziennie inne rzeczy, no ale gdzieś tam zawsze bazujemy na tych samych produktach, no przecież ja wiem, ile ja jem. No i potem jest taka sytuacja, że jak ja ich troszeczkę tutaj przymuszam do tego, żeby zapisywali, żeby spisywali po prostu codzienne posiłki, które zjadają, to się okazuje, że Jezus, ile ja tej coli wypijam. No ja wiedziałem, czy wiedziałam, że ja piję kolę, ale że aż tyle? Boże drogi. Jezus, ile tych ciastek. Ja nie wiedziałem, że ja tyle jem.
No właśnie, no bo skąd miałeś wiedzieć, czy miałaś wiedzieć, skoro robisz te rzeczy z automatu i ty się nad tym nawet nie zastanawiasz. A żeby się zastanowić, no to musisz te rzeczy sobie zapisać. Kartka, długopis to naprawdę zawsze działa. I oduczyć się tych niewłaściwych wyborów. Po prostu wybrać sobie jakieś rzeczy, z których chcesz na początek na przykład swojego życia po prostu nowego, tak, zrezygnować, aby móc wprowadzić te nowe, zdrowe nawyki, zastąpić te niedobre tymi nowymi. I na początku no to będzie taka walka trochę, tak? Ja przeciwko ja, no bo stare ja się będzie gdzieś tam odzywać, a tutaj nowe ja wzywa, tak? No i tutaj jest właśnie taka podróż bohatera <laughs> się zaczyna, czy my w tym wytrwamy. I teraz może jakby abstrahując od tematu, ale w temacie. Podam przykład. Czy na przykład słyszysz dźwięk budzika rano i co rano to samo, czyli włączasz dżemkę. No i potem jakby każdy wybór ma jakieś konsekwencje, tak? Każdy wybór, każdy. Czy on jest dobry, czy on jest no, nie za dobry, tak? No to ten dobry wybór będzie mieć dobre konsekwencje, a ten no nie za dobry dla Ciebie wybór będzie mieć nie za dobre konsekwencje, tak? No i teraz słysząc dźwięk budzika rano, wciskasz dżemkę. No i jakie będą konsekwencje? Zastanówmy się. No, na pewno to będzie pośpiech, tak? Będzie jakaś nerwówka, za późno wyjdziesz z domu. Powiedzmy, że jesteś mamą, która ma dzieci, no to jeszcze tam te dzieci trzeba ogarnąć, nie? Potem może, nie wiem, zawieźć do szkoły, do żłobka, do przedszkola, gdzieś tam. Za późno wychodzisz z domu i nagle się okazuje, że jest korek, stajesz w korku, no i jakby jest szereg takich negatywnych konsekwencji. I co to powoduje? Że rośnie ci stres, że się zaczynasz denerwować, zaczynasz się nakręcać, tak? My się nakręcamy wtedy i się denerwujemy. Tylko najczęściej wtedy zapominamy o tym, że to my wcisnęliśmy tą dżemkę na te 5 czy 10 minut i po prostu olaliśmy temat, tak? Zbagatelizowaliśmy sobie sytuację. Ja mam non-stop takie osoby, które na przykład spóźniają się na treningi. U mnie za spóźnienia na treningi są pompki karne. No i niektórzy się tam strasznie oburzają, no ale no takie drogi, no coś tam. A ja im zadaję po prostu kilka pytań. I się okazuje, że to nie chodzi o żadne drogi, nie chodzi o żadne coś tam, jakieś wymyślne cuda, tylko po prostu olałam temat. Zamiast pójść wcześniej spać, to jeszcze scrollowałam Facebooka, pisałam SMS-y z koleżanką, oglądałam głupi serial. A jak przyszło rano i trzeba było wstać, no to już jakby no, organizm nie jest dobrze zregenerowany, tak? No i dżemka, no i potem jest pośpiech i nerwówka. I my potrzebujemy wziąć odpowiedzialność za te wybory. Ty sobie potrzebujesz uświadomić, że co rano wciskasz tą dżemkę i dlatego zawsze spóźniasz się na trening, że czy tam, nie wiem, na uczelnię, do szkoły i tak dalej, i tak dalej, tak? Ty się musisz w życiu w końcu po prostu ogarnąć. I ja tego nie mówię po to, żeby kogoś tutaj teraz zdołować, potępić, czy jak to niektórzy mi mówią, ochrzanić, o Boże, jaki ochrzan dostałem, o Boże, jaka zrąba i tak dalej. Nie, to nie jest w ogóle po to i nie można tego tak sobie teraz jak małe infantylne dziecko odczytywać, Ja to mówię po to, żeby ludziom pomóc. Ja to mówię po to, żeby ludziom uświadomić. Ja wiem, że każdy chciałby teraz pogłaskania. Ojej, spóźniłeś się tak strasznie, te korki na drogach. Ojej, to nie twoja wina. Tak, oczywiście, nie twoja wina, że są korki. Tylko jakby no, nie dogadamy się w momencie, kiedy ktoś będzie mi chciał udowadniać, że to nie moja wina i strasznie to nie moja wina i nie chcę wziąć odpowiedzialności. Nie. Za większość rzeczy to nie, jakby nie spadła bomba atomowa, nie zrobiła się powódź, czy nagle kryzysowa sytuacja, tsunami do nas nie wpadło, a nic takiego, że my sobie nie jesteśmy w stanie z tym poradzić. My jesteśmy w stanie wyjść z tych rzeczy, tylko tak jak mówiłam w jednym z ostatnich filmów, w kilku ostatnich filmach, dlatego że odpowiedzialność za wybory wiąże się z bardzo ważną rzeczą. Odpowiedzialność za twoje wybory, zapamiętaj to sobie. Czym jest odpowiedzialność za twoje wybory? Przede wszystkim odpowiedzialność, ja specjalnie powtarzam tyle razy to słowo, odpowiedzialność za twoje wybory bierzesz ty. A żeby być odpowiedzialnym w swoim życiu za swoje wybory, to przede wszystkim trzeba wyjść z pozycji ofiary, o której mówiłam w jednym z poprzednich filmów. Tak? Bo nie będziesz wygrywać w życiu, jeżeli będziesz siedzieć w pozycji ofiary i zwalać winę zawsze na społeczeństwo, pogoda, koleżanka, szef w pracy coś mi powiedział, ktoś mi coś powiedział, oj, oj, oj i tak dalej, te korki, takie mamy drogi. No nie, zawsze można wyjechać wcześniej, zawsze można przygotować sobie na kolejny dzień jakieś rzeczy, czy no nie spada nam nic z nieba tak nagle. No ja w to po prostu nie wierzę. Naprawdę no nie jestem w stanie uwierzyć w to, że co tydzień czy w każdy poniedziałek, środę i piątek komuś coś wypada 5 minut na przykład przed treningiem. Nie ma takiej opcji. I wiąże się to z jeszcze jedną rzeczą, o której też mówiłam w jednym z poprzednich filmów, a mianowicie z naszą ulubioną, tadam, dyscypliną. Pamiętaj, że dyscyplina to najwyższa forma miłości do siebie samego, czy siebie samej. W momencie, kiedy ja miałam bardzo taką żelazną dyscyplinę sportową i miałam poukładany dzień jak w Excelu, tak, że wstaję 6 rano, trening, potem po treningu regeneracja, potem jakieś tam kolejne obowiązki i tak do końca dnia, to możesz mi nie wierzyć, ale jest to prawda i jest to potwierdzone również w praktyce i też mówią tak inne osoby, że w momencie, kiedy miałam tak poukładany dzień i byłam w tej dyscyplinie, to ja robiłam bardzo dużo rzeczy. I wszyscy się mnie pytali, jak to możliwe, że ty tak dużo rzeczy robisz? Tu piszesz bloga, artykuły, artykuły jeszcze na jakieś inne portale, tu coś tam, treningi personalne, grupowe, o Boże, nagrywanie social media. Tak, bo po prostu ten mój dzień był poukładany i ja nie marnowałam swojego czasu na bzdury, na głupoty, które nie zmieniają mojego życia, na interesowanie się tym, kto kogo zdradził i co się dzieje na pudelku. Nie, Jak wiedziałam, że nie wstanę na trening o 6 rano, to ja tego treningu albo nie zrobię całego, tak? Albo nie będę dostatecznie skoncentrowana i jeszcze mało tego, będę po prostu nakręcać się emocjonalnie, że zaspałam, że nie dospałam, że mogłam pójść wcześniej, że coś tam, coś tam, tamto, owamto i mi nie wyszło. Po to mamy czas siania i zbierania. Mamy czas pracy i odpoczynku, tak? Że można to sobie naprawdę fajnie poukładać. Więc ja powtórzę jeszcze raz, że albo się budujesz, albo się rujnujesz. Masz takie nawyki, które cię albo budują, albo rujnują. I ludzie często mają takie nawyki, które ich rujnują. I ja znam ludzi, którzy trenują na siłowni i mówią do mnie, że oni na przykład, no nie wiem, nie piją, ja nie mówię, że każdy ma tak robić, ale mówię tak dla przykładu i tak ogólnie bardzo dzisiaj, tak, że no odżywki białkowej to tam nie piję, aminokwasów żadnych też nie, no zdrowe odżywianie, no ja nie mam diety, no ale zjem kebaba, zjem chipsy, zjem wafelka, coś tam, wody też tam nie piję. I owszem, te osoby czasem są dobrze zbudowane, na przykład faceci, ponieważ mają dużą ilość testosteronu, więc ta masa mięśniowa im się dosyć łatwo buduje, tak? Poza tym mężczyźni mają jakby no genetycznie, tak, od urodzenia większą ilość masy mięśniowej. Więc i są też takie genetyczne po prostu mutanty, ja to nazywam, które nie muszą jakoś bardzo restrykcyjnie trzymać diety, natomiast ta ich sylwetka się buduje, ale to jest na krótką metę, bo jedzenie to, jak mówiłam w ostatnim filmie, czy w ogóle regeneracja, twoje wybory, które ty podejmujesz, czyli dotyczące jedzenia, picia wody i tak dalej, stylu życia, treningu, regeneracji, odpoczynku dla głowy, uspokojenia emocji, czy w ogóle jakiegoś refleksyjnego podejścia do swojego życia, powodują, że albo się budujesz, albo się rujnujesz. I teraz wszelkie kompulsje dotyczące jedzenia, seksoholizm, alkoholizm, narkotykolizm, czy nie wiem, siedzenie, oglądanie seriali, czy spędzanie czasu na bzdurach i głupotach, które nic nie wnoszą do twojego życia, ciebie rujnują. I ty musisz sobie zdać z tego sprawę i podjąć decyzję, czy ty chcesz się w życiu rujnować, czy ty chcesz się w życiu budować. I jeszcze jedna rzecz. Każda życiowa przeszkoda, każdy jakiś wybój, każda jakąś trudność. Dobrze by było, żeby jakby przeformułować to sobie jako wyzwanie i potraktować jak sztangę, która buduje taki mięsień właśnie twojego charakteru. Siła charakteru to nieustępliwa, nieporuszona zaradność. To jest to, co pozostaje, gdy wszystko inne legło już w gruzach. Jeżeli u człowieka siła charakteru ulega zniszczeniu, to człowiek ma poważne kłopoty. Dlatego siłę charakteru jako zasób ja naprawdę polecam cały czas trenować. Nic nie jest nam dane na zawsze. I dlaczego ja tak mówię o tej sile charakteru jako nieustępliwej zaradności? Dlatego, że myśmy są jako społeczeństwo z reguły wytresowani Na wyuczoną bezradność. Wyuczona bezradność powoduje, że wchodzimy w rolę ofiary. Dużo, dużo łatwiej, ponieważ wydaje nam się, że te okoliczności, które się dzieją, nas tak przytłaczają i nie jesteśmy w stanie, ponieważ nie mamy tej siły charakteru, nie jesteśmy w stanie ich pokonać, no bo no taki los, no tak się stało, no nie da się z tym nic zrobić. Wiecie, to jest takie nie da się, to jest takie słowo, które działa na mnie bardzo jak płachta na byka. <laughs> Naprawdę. Jak ja słyszę od moich podopiecznych, że coś się nie da, tak się nie da, tego się nie da, tamto się nie da, to jest niemożliwe, tamto coś tam, to ja zawsze mówię, coś się nie da, wszystko się da. I ja im nagle coś pokazuję, albo podchodzę, poprawiam, koryguję i nagle się okazuje, że się wszystko da. Wszystko się da, tylko trzeba często zmienić nastawienie. Trzeba mieć odpowiednie, właściwe nastawienie, natomiast jest to oczywiście jakaś droga budowania siły charakteru. No i zakończę może ten film tym właśnie hasłem, którym rozpoczynałam, czyli budowanie siły charakteru jest ważniejsze niż budowanie muskulatury. Zapisz to, zapamiętaj i wdrażaj w swoje życie. Pozdrawiam Was.